Szwajcarski frank często przytaczany jest jako bezpieczna przystań, jako taka waluta, która radzi sobie dobrze w okresach większych zawirowań rynkowych. I aktualnie właśnie się z takimi zawirowaniami mierzymy. Jednak one się tym razem zaczęły właśnie w Szwajcarii, a dokładniej w szwajcarskim banku Credit Suisse, który niedawno przejęty został przez konkurencyjny bank U B S. Skoro mamy takie dosyć istotne ruchy na rynku bankowym i to w dodatku w gospodarce, która postrzegana jest jako bezpieczna, to czy szwajcarska waluta, czyli czy szwajcarski frank dalej jest taki bezpieczny? O tym opowiem trochę w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Cześć i witam Was na kanale Giełda Inwestycje Trading, który powstaje przy współpracy z blogiem Pamiętnik Giełdowy, którego autorem jest mój brat Daniel. Ja jestem Patryk. Zanim przejdziemy do meritum filmu, jeszcze szybko przedstawię Wam sponsora dzisiejszego odcinka, a jest nim broker X T B. Jeżeli jeszcze szukacie odpowiedniego dla siebie brokera, to zachęcamy zapoznać się z ich ofertą. Link do naszej recenzji X T B znajdziecie pod tym filmem, tak w opisie pod tym filmem i teraz też w prawym górnym rogu ekranu. U X T B możecie handlować nie ponosząc kosztów transakcyjnych, jeżeli wasz miesięczny obrót nie przekracza stu tysięcy euro. Więcej informacji o nich znajdziecie we wspomnianym materiale, a teraz wracamy do tematu odcinka. W wyniku szybkiego tempa wzrostu stóp procentowych, które mają przyhamować dalszy wzrost inflacji, zaobserwowaliśmy problemy wielu banków, takich jak Silicon Valley Bank, Signature Bank czy First Republic Bank w Stanach Zjednoczonych. Jednak są to banki regionalne, których wpływ na światową gospodarkę nie jest tak duży jak przy kryzysie finansowym z dwa tysiące ósmego roku. Wtedy właśnie te duże banki zachwiały stan gospodarczy. Aktualny problem banków nie można więc bezpośrednio porównać do tego problemu sprzed około piętnastu lat. Wtedy problemem w dużym uproszczeniu były niepokryte kredyty, teraz problemem jest wzrost atrakcyjności innych alternatyw i brak zaufania do mniejszych banków. Trochę więcej na ten temat mówiłem już w odcinku sprzed paru tygodni, dlatego w tym miejscu przekieruję po prostu do tego filmu. Link widzicie teraz w prawym górnym rogu ekranu. Aktualne problemy banków regionalnych w Stanach Zjednoczonych to troszkę inny przypadek niż szwajcarskiego Credit Suisse, bo w przeciwieństwie do Silicon Valley Bank, Signature Bank czy First Republic, Credit Suisse jest bankiem, który ma problemy finansowe już od dłuższego czasu. Problemy tego banku nie pojawiły się tak nagle, jak tych przed chwilą wymienionych amerykańskich przykładów. Na ekranie widzicie teraz wartość giełdową tego banku z ostatnich prawie dwudziestu lat. I jak nie trudno zauważyć, Credit Suisse już od poprzedniego kryzysu bankowego ma problemy finansowe, które były widoczne bez zaglądania nawet do sprawozdania finansowego, tylko patrząc na sam kurs akcji. U B S, czyli przejmujący konkurenta, wygląda w tym ujęciu troszeczkę lepiej, aczkolwiek również i ten bank po kryzysie bankowym z dwa tysiące ósmego roku jedynie zdołał ustabilizować swoją sytuację nie odrabiając szkody, jakie pojawiły się podczas poprzedniego kryzysu sprzed około piętnastu lat. Czyli można krótko podsumować, że zarówno Credit Suisse, jak i U B S nie są bankami, które w ujęciu inwestycyjnym były dobrym adresem do zagospodarowania swojej nadwyżki finansowej i dlatego też uważam, że nie jest to jakimś ogromnym zaskoczeniem, że sytuacja tych właśnie banków rozwinęła się tak, jak się rozwinęła. Ale czy w związku z tym finansowa sytuacja Szwajcarii uległa takiemu pogorszeniu, że szwajcarska waluta już nie może być postrzegana jako bezpieczna przystań, tak jak było to dotychczas? Zanim zaczniemy odpowiadać na tego typu pytania, należy sobie zdefiniować kilka rzeczy. Po pierwsze, w ogóle powiedzmy sobie, dlaczego szwajcarski frank często przedstawiany jest jako bezpieczna przystań. I właśnie zdefiniujmy sobie, co to oznacza bezpieczna przystań. Można powiedzieć, że taka bezpieczna przystań to jest aktywo, które w okresach większych turbulencji gospodarczych trzyma się stosunkowo stabilnie względem innych walut. I aby określić, czy waluta taka jak szwajcarski frank, czy amerykański dolar, polska złotówka, czy jakakolwiek inna może być taką bezpieczną przystanią, musimy ją po prostu porównać do innych i rozpoznać jej przewagę. My sprawdzamy to z perspektywy Polaka, czyli interesuje nas to, jaka waluta w stosunku do polskiej złotówki zyskała najwięcej i charakteryzowała się najmniejszą zmiennością. Sprawdzając to, tak żeby miało to sens, możemy cofnąć się najdalej o około dwadzieścia lat, bo przed dwutysięcznym rokiem w Polsce panowała bardzo wysoka inflacja, co powoduje, że polska złotówka w tamtym okresie przegrywała po prostu prawie z każdą inną walutą. W tamtym czasie trzymanie gotówki w prawie każdej innej walucie miało większy sens niż robienie tego w polskich złotówkach. Przy innych walutach inflacja oczywiście też istnieje, ale ona nie postępowała wtedy w takim tempie jak u nas w Polsce. Dlatego patrzymy jedynie na ostatnie około dwadzieścia lat. I wtedy polska złotówka jedynie w latach dwa tysiące czwartym do dwa tysiące dziewiątego była silniejszą walutą od pozostałych, ale prawdopodobnie związane było to też z cyklem, w którym kapitał z rynków rozwiniętych przenosił się do rynków rozwijających się. Po dwa tysiące dziewiątym roku do dzisiaj Polska w porównaniu z amerykańskim dolarem, brytyjskim funtem, szwajcarskim frankiem, euro i nawet z japońskim jenem wypadała słabiej. Przy tym, jak dobrze widać, szwajcarski frank, czyli niebieski wykres, w tym całym porównaniu wypada jeszcze jako waluta najmocniejsza, bo ona w stosunku do pozostałych zyskała znacznie więcej. Można więc w dużym uproszczeniu powiedzieć, że inflacja w Szwajcarii w tym ujęciu jest dużo niższa niż w pozostałych krajach, to znaczy niż w Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Japonii, w strefie euro oraz w Polsce. I dlatego pod tym względem szwajcarski frank często postrzegany będzie jako waluta, która jest najbardziej stabilna i która traci najmniej w wyniku inflacji. Szukając kolejnych powodów, dlaczego szwajcarski frank w porównaniu do większości innych walut jest silniejszy, można przejść jeszcze do pojęcia tak trywialnego, a tak ważnego, jakim jest zaufanie.
Pieniądz fiducjarny, czyli waluta nie mająca pokrycia w żadnych innych dobrach materialnych, na przykład w ziemi, ani w surowcach, ani w złocie, jest pieniądzem, który działa tylko ze względu na zaufanie do emitenta. I tu szwajcarska gospodarka cieszy się świetną renomą. Ona postrzegana jest jako wyjątkowo stabilna. Szwajcaria jest państwem neutralnym i bardzo stabilnym politycznie. Firmy szwajcarskie są znane na całym świecie i często duża liczba szwajcarskich spółek jest niecykliczna, na przykład Nestle, Roche, Novartis, co sprawia, że stabilność tych firm jest stosunkowo wysoka, co też wpływa na ogólną stabilność całej gospodarki szwajcarskiej. Przechodząc więc do konkretnych przykładów kryzysowych i czy frank w czasach kryzysu faktycznie spełniał rolę bezpiecznej przystani. Spójrzmy na przykład na czas konfliktu rosyjsko-ukraińskiego. Od czasu, kiedy on się rozpoczął, do dzisiaj szwajcarski frank w stosunku do polskiej złotówki zyskał lekko ponad sześć procent. Pierwsza reakcja na to wydarzenie trwało kilka dni i w panice inwestorzy szukający bezpiecznej przystani wywindowali kurs tej pary walutowej około dwanaście procent w górę, co oczywiście później skończyło się szybkim ochłodzeniem. Więc osoby, które zareagowały impulsywnie, prawdopodobnie są dzisiaj na niewielkiej stracie. Ale ogólnie można powiedzieć, że w tym przypadku rola bezpiecznej przystani, jakim jest szwajcarski frank, została spełniona. Innym momentem możliwego momentu ucieczki do bezpiecznej przystani mógł być pandemiczny krach giełdowy z dwa tysiące dwudziestego roku. Wtedy najważniejszy światowy indeks akcji, czyli amerykański S and P pięćset, spadł o około trzydzieści pięć procent. A jak w tym czasie zachowała się szwajcarska waluta? Frank szwajcarski w tym czasie wzrósł o ponad osiem i pół procent, co również i w tym przypadku potwierdza, że jest to faktycznie bezpieczna przystań. Można też zauważyć, że gdy sytuacja ponownie zaczęła się na giełdzie poprawiać, również i szwajcarski frank zaczął spadać, potwierdzając tym samym, że na początku zaobserwowaliśmy klasyczną ucieczkę do bezpiecznej przystani i kiedy najgorsze minęło, ponowny powrót do ryzyka. Sprawdzając dalej, można też zweryfikować zachowanie kursu w dłużej utrzymującym się kryzysie, ale jeżeli sprawdzamy dłuższe zakresy czasowe, powinniśmy już przeliczyć całość do wspólnej waluty, bo nie badamy reakcji na wydarzenie, tylko wpływ wydarzenia na stan gospodarczy. Więc kurs szwajcarskiego franka do polskiej złotówki porównam teraz z indeksem S and P pięćset po przeliczeniu do złotówki. Kurs szwajcarskiej waluty od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do dzisiaj trwających spadków na akcjach wzrósł. Pierwszy impuls wzrostowy związany był z inwazją Rosji na Ukrainę. Szwajcaria jako kraj w pobliżu tego konfliktu jest krajem, do którego sąsiedzi po prostu często uciekali. Ale ogólna słaba kondycja gospodarcza świata nie wynikła jedynie z tego jednego powodu. Na spadki na akcjach większy wpływ ma ponadprzeciętnie wysoka inflacja i związane z tym skutki, czyli głównie wzrost kosztów produkcji, które przedsiębiorstwa nie są w stanie przenieść na konsumentów równie szybko, jak szybko rośnie inflacja. Oczywiście dochodzą też kolejne czynniki, ale o nich już mówiłem w poprzednich filmach, więc wracając do szwajcarskiego franka. Czy waluta ta jakkolwiek ochroniła inwestora przed stratą?
W bezpośrednim porównaniu tak, bo mimo spadków akcji frank wzrósł. Frank wzrósł podczas najazdu Rosji na Ukrainę, frank wzrósł podczas krachu pandemicznego i frank wzrósł w obliczu wysokiej inflacji, gdy inne waluty traciły więcej. Ale to też oznacza, że również i frank stracił na sile nabywczej, jednak nie tak dużo, jak chociażby polska złotówka, bo na szwajcarski frank oddziałuje niższa inflacja niż właśnie na polską złotówkę. Więc z perspektywy polskiego inwestora oznacza to, że w ujęciu minionych około piętnastu lat szwajcarska waluta była dobrym wyborem jako aktywo w ucieczce przed ryzykiem. Ale przypominając okres dwa tysiące czwarty do dwa tysiące dziewiątego, nie zawsze waluta ta była optymalnym rozwiązaniem, bo właśnie w tamtym okresie rola franka jako bezpiecznej przystani nie była spełniona. Rozbudowując pojęcie ryzyka inwestycji w szwajcarski frank, warto wspomnieć o Szwajcarskim Banku Narodowym, czyli w skrócie S N B. Jedną z głównych ról banków centralnych jest stabilizacja systemu gospodarczego i na marginesie dotyczy to również F E D i E B C, którzy działają w celach łagodzenia skutków dekoniunkturalnych. Szwajcarski Bank Narodowy swoją gospodarkę chroni w sposób interwencjonistyczny, to znaczy stara się kierować kursem walutowym swojego kraju. Dlaczego to robi? Silna waluta przyczynia się do wzrostu ryzyka deflacyjnego, która dla gospodarek opartych o dług jest zawsze dużo poważniejszym zagrożeniem niż wysoka inflacja. Dlaczego tak jest? O tym powiedzieliśmy i to wytłumaczyliśmy w filmie o Japonii. Link do tego filmu teraz w prawym górnym rogu ekranu. Silna waluta ma więc swoje plusy i swoje minusy. Dla zrozumienia minusów mały przykład. Przypuśćmy, że aktualny kurs euro do franka wynosi jeden do jednego i pewne szwajcarskie przedsiębiorstwo produkujące jakiś tam towar sprzedaje ten towar za granicę. Cena tego towaru w Szwajcarii wynosi sto szwajcarskich franków i skoro kurs euro do franka wynosi jeden do jednego, to przedmiot ten również i za granicą sprzedać można za sto euro. Przypuśćmy teraz, że frank w kolejnych miesiącach się umocni i teraz kurs wymiany do euro nie wynosi już jeden do jednego, a na przykład osiemdziesiąt centów do jednego. Jeżeli przedsiębiorstwo to będzie nadal sprzedawać produkt za sto franków, to za granicą trzeba zaoferować go po wyższej cenie, bo jeśli dalej będą sprzedawać to za sto euro, to przedsiębiorstwo w Szwajcarii otrzyma już tylko osiemdziesiąt franków, tak? Więc żeby tą różnicę wyrównać, firma musi podwyższać cenę swoich produktów za granicą do stu dwudziestu pięciu euro w tym przypadku, tak aby sprzedawać te produkty za sto franków. Dla tej firmy oznacza to, że spada jej konkurencyjność za granicą, bo po podwyżce ceny konsument może chcieć sięgnąć do tańszej alternatywy przedsiębiorstwa, które nie musi podwyższać cen za granicą, aby w domu wyjść na swoje. Tak? To jest taki ogromny skrót myślowy i pomijam tutaj ogromną ilość innych aspektów, ale tylko chciałem rozrysować ideę. Więc Szwajcaria jako kraj z gospodarką opartą o eksport traci na tym, gdy jej waluta zbyt mocno rośnie. I na marginesie przy imporcie będzie dokładnie na odwrót. Silna waluta sprzyja krajom importującym, a szkodzi eksportującym. Przy tym Szwajcaria jest krajem eksportującym.
Aby więc zmniejszyć dalsze umacnianie się waluty, Szwajcarski Bank Narodowy szóstego września dwa tysiące jedenastego roku ustalił minimalny kurs wymiany euro do franka na poziomie jeden przecinek dwa euro za jednego franka. Interwencja polegała na zakupie waluty zagranicznej do takiego momentu, gdy kurs tej wymiany nie zejdzie poniżej jeden przecinek dwa. Jednak po paru latach walki z utrzymaniem tego poziomu, presja popytowa na szwajcarskiej walucie, albo inaczej silna pozycja gospodarcza Szwajcarii, doprowadziły do tego, że Narodowy Bank Szwajcarii musiał zaprzestać dalszego bronienia kursu. I piętnastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku S N B ogłosił, że nie będzie dalej bronić kursu, co w efekcie doprowadziło do silnego wzrostu wartości franka. Skoro więc silny frank jest dla Szwajcarii wręcz problematyczny, to możliwe, że dawna polityka S N B może w przyszłości będzie powtórzona. Tym bardziej, że obecnie notujemy w okolicach historycznych szczytów. Jednak sytuacja sprzed tamtego okresu wygląda dzisiaj zupełnie inaczej, bo dla przypomnienia przy silnej walucie traci na tym eksport, ale jednocześnie zyskuje import. Aktualnie dzięki silnemu wzrostowi własnej waluty Szwajcaria mniej podatna jest na kryzys, jaki zawitał w ostatnich miesiącach w Europie, czyli mowa o kryzysie inflacyjnym. Można więc podsumować to tak. Frank szwajcarski jest walutą, która w okresach kryzysowych chroniła portfel inwestora przed większymi turbulencjami rynkowymi. Samo wydarzenie w sektorze bankowym, jakie zaobserwowaliśmy ostatnio, nie powinno mieć z kolei dużego wpływu na dotychczasową zmianę ogólnej sytuacji gospodarczej tego kraju. A to oznacza też, że na tę chwilę frank szwajcarski nadal może być postrzegany jako taka bezpieczna przystań, która w kilkuletnim okresie w stosunku do pozostałych walut prawdopodobnie dalej będzie zyskiwać. Dla osób zadłużonych w tej walucie może to być problemem, bo silny frank doprowadza do wzrostu kosztu obsługi długu w przeliczeniu na inne waluty, tak, w tym do polskiej złotówki. Mimo że szwajcarska waluta wydaje się być kryzysoodporna, dodam, że zawsze pozostaje jeszcze ryzyko, w którym dotychczasowa sytuacja po prostu ulegnie zmianie, tak, bo nieprzewidywalne rzeczy się zdarzają. Podobnie jak w latach dwa tysiące czwartym do dwa tysiące dziewiątego może się okazać, że w przyszłości frank wcale nie będzie taką bezpieczną przystanią jak w minionych piętnastu latach. Samo prawdopodobieństwo takiego zdarzenia ja oceniam w tej chwili na stosunkowo niskie, ale nie da się takiego scenariusza całkowicie wykluczyć. I skoro jesteśmy w temacie ochrony przed kryzysami, pewnie kilka osób zaciekawi się porównaniem złota i franka szwajcarskiego, tak? Możliwe, że zastanawia Was, które z tych dwóch rozwiązań może być lepszym wyborem. I mam nadzieję, że odpowiedź Was nie zaskoczy. Na okres kryzysowy najlepszym zabezpieczeniem będzie zwykła dywersyfikacja. Tak? Dywersyfikacja zarówno majątkowa, jak i intelektualna. To znaczy najlepiej poradzą sobie te osoby, które potrafią się najszybciej i najtrafniej dostosować do zmieniających się warunków.
Ego, przekonania sprzed dekady, wieloletnie doświadczenia, to wszystko należy schować do kieszeni albo do szuflady i należy świeżym okiem analizować obecne zależności i się mądrze do nich dostosowywać. Jeżeli coś przez dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat działało, to nie oznacza to, że na pewno będzie wciąż działało jutro, tak? Zauważenie takich rzeczy i podjęcie względem zaobserwowanych zależności decyzji wymaga bardzo dużej samoświadomości i pokory. I świadomy inwestor tak właśnie postępuje i życzymy Wam takiej właśnie mądrości życiowej. Jeśli jednak taka odpowiedź Was nie zadowala i koniecznie musicie porównać złoto z frankiem szwajcarskim, to dotychczas frank szwajcarski słabiej korelował z negatywnymi wydarzeniami gospodarczymi. I to oznacza, że złoto w okresach kryzysowych potrafi razem z rynkiem spadać i dodam też, że pojawiały się nawet okresy, w których złoto spadało przez kilka dekad i w kwestii zabezpieczania majątku wcale nie chroniło ani przed inflacją, ani przed kryzysami. Tak były też takie okresy. Za to w takich czasach zyskiwały inne aktywa i dlatego właśnie najlepszą ochroną przed kryzysem jest zwykła dywersyfikacja. Nie trzymajmy po prostu wszystkich jajek w jednym koszyczku, a jakoś to będzie. Podsumowując, szwajcarski frank całkiem dobrze spełnia rolę bezpiecznej przystani, ale ta bezpieczna przystań oczywiście nie jest pozbawiona wad. Inflacja we franku jest niższa niż w pozostałych walutach, ale mimo to jest ona obecna. Oznacza to, że trzymając gotówkę w tej walucie, kapitał z biegiem czasu również będzie tracił na wartości. Wolniej niż w innych walutach, ale będzie tracił. Na koniec jeszcze dla transparentności dodam, że ani ja, ani Daniel nie posiadamy szwajcarskiego franka jako alternatywną walutę, która miałaby służyć nam jako zabezpieczenie, tak? Ani nie posiadamy szwajcarskich akcji, które zarabiają głównie w szwajcarskich frankach, bo mając szwajcarskie spółki w pewnym stopniu też da się korzystać właśnie na sile szwajcarskiej waluty, bo gdy frank rośnie, rośnie też wartość szwajcarskich spółek w przeliczeniu do wartości w innej walucie. Jeżeli film Wam się spodobał, to oczywiście zachęcamy do zostawienia łapki w górę. Jeżeli nie subskrybujecie jeszcze tego kanału, to koniecznie wciśnijcie ten czerwony przycisk pod tym filmem subskrybuj. Dziękujemy za Wasz czas, trzymajcie się, cześć.